Ja pierdolę, o to mi chodziło! Ale kupiłem to jeszcze. Kurna, i nie wykorzystałem tego jednak. Gdzie to chcę wykorzystać? To jest Flex Arm. Kupiłem statyw od Elgato i teraz mam kamerę. Mogę dodać nawet tutaj. O, no jest różnica, co? To jest kamerka, to jest kamera za 10 koła. Nie no i no teraz powinienem, kurna, w ten sposób nagrać tego FNAFa. Nagram drugą część. Tylko ja bym chciał, żeby ten mikrofon, mimo to, że jest w takiej odległości, żeby dobrze zbierał te dźwięki. Kurczę, trochę szkoda, że wyjechałem na to 150 zł. I tutaj są takie... O, co można po prostu do tego statywu przyczepić i wtedy można operować kamerą. Mogę mieć na przykład... Ten statyw jest tak długi. Czy ja dam radę? Nie, kabel jest za krótki. Na pewno. Na pewno kabel jest za krótki. Chociaż możemy to sprawdzić. No to jest niemożliwe. Hola, señor. How you doing today? Dzień dobry. Śmiesznie wygląda, prawda? Asia! No chodź zobacz.
No idę. Wow! Jaja.
Śmiesznie.
Cały pokój.
Mama! Chodź zobacz.
Aha. No.
No i tak to wygląda. Jest najwyżej jak mogę. Co powiesz?
I co, ty to nagrywasz, przepraszam?
No.
No nie.
Elgato sponsor me. I'm not a streamer, but I'm a YouTuber and this is my sister.
Jeszcze musisz sobie gdzieś małpkę postawić. Monkey.
Gorąco tu.
W jaki sposób Krzysiek zakłada bluzki? Zawsze tak samo, od małego.
No?
Nikt tak nie zakłada bluzki.
Ja tak zakładam.
Tylko ty.
Ja jestem oryginalny.
Live life, breathe air. I know somehow we're gonna get there. Wake up the members of my nation. It's your time.
Mama nie ma spotkania żadnego?
Nie wiem.
Wykopałem pewien filmik, który nagrałem jakiś czas temu z oglądania memów. Wstawię wam ten filmik, żeby był chociaż ten odcinek troszeczkę dłuższy. Ten filmik to jest totalny shitpost, ale co tam? On jest totalnie głupi. Miałem wtedy jeszcze długie włosy, więc się nie zdziwcie. Ale jest w sumie śmieszny. BTW, followujcie mnie na Twitterze. Ostatnio się tam udzielam.
Wjeżdża mnie, <laughs> więcej kot mnie atakuje. Na mnie trzeba. <laughs> Coś tam koks dowozi.
Psie, co się dzieje? Upośledzony jesteś?
Małpa! Co? Co?
Le fiche au chocolat.
Jak to?
ئامێرێکی زۆر نایابە، هێزی زۆری تێدایە، کوڕێکی زیرەکە نهێنی ئەو ئامێرەی لایە، هێز و توانای زۆری هەیە. بێن تێن.
Go back, I want to be monkey!
Spoiler.
Atak hitlerowców!